Aktualnie w Robloxie są trzy tryby, które mają ponad milion właśnie osób na grze aktywnych. I dzisiaj zagram sobie w tą trzecią, czyli właśnie przeżyć dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Ogólnie próbowałem nagrywać już tę grę wcześniej i w ogóle nawet kilka odcinków już było z tej gry. Oczywiście zapraszam Was, żebyście sobie mogli zobaczyć, a także właśnie live'a miałem nawet z tej gierki, więc również możecie sobie go zobaczyć, jeżeli to Was interesuje. A tak, przetrwać dziewięćdziesiąt dziewięć dni, poszukaj zaginionych dzieci. Dzisiaj spróbujemy to sobie zagrać sami. Tak szczerze, trochę się boję. Czemu? Ponieważ już kilkukrotnie próbowałem właśnie tą grę nagrać i kilkukrotnie po prostu <laughs> przegrywałem w tej grze. Tak trochę w głupim stylu, więc mam nadzieję, że w tym momencie tak nie będzie, że po prostu się wywalimy i znowu będę płakał. Dobra. Czy nie płakał, ale wiecie, o co chodzi. A ty, drogi widzu, oczywiście zostaw subskrypcję. W ogóle mam jakąś klasę kampera, ale nie wiem, co to w sumie zmienia. I dobra, lećmy. Po prostu speedrunujmy, zróbmy jak najwięcej. Pyk, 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 pyk. Dobra, ostatni, ostatnią kłodę sobie tu odstawię. No spokojnie, widzę tam węgiel nawet leży, no to fajnie. Ale te dwa pierwsze ogniska lepiej chyba drewnem po prostu rozwalać. Tak szczerze, ale dobra. Tam jakiś w ogóle namiot jest. Czyli chyba są wrogowe. A nie, to jest kosz na śmieci. E, można i tak, namiot, kosz na śmieci. Prawie to samo, nie? Dobra, widzę, że sadzonki drzewa się fajnie wkleją. No to fajnie. Bo czasem jest tak, że po prostu że po prostu yy, masz tą sadzonkę drewna, a czasem jej się nie odblokowuje, nie wiem dlaczego. Dobra, rozejdźmy się trochę po świecie. Tam jest jakaś skrzynka, węgle dwa są obok siebie. Śrubka, też nic ważnego. Okej, ten węgiel sobie już wezmę. Się przyda na pewno. Dobra, zobaczmy sobie skrzynce. O kurka, rewolwerek na start, bardzo przyjemne. Blacha, tu wilk jakiś, ale mam go w- gdzieś. Okej, no fajnie się zaczyna. Tylko tego głupio nie przegrać, no. A czasem tak się właśnie dzieje, że się głupio przegra i... Weź zejdź, o. Do niszczarki i elegancko. Okej, tam jest boisko pił koszykarskie i również skrzyneczka. Oraz domek obok siebie. Ej, jak na razie mapa wygląda naprawdę fajnie. Jeśli chodzi o mnie, no to ja się tam cieszę. Dobra, poszerzyć jak na razie nie trzeba. Następnego dnia można również się przejść gdzieś.
I w ogóle więcej rzeczy zrobić. Albo zabijać króliki na mięso. Jak na razie nie potrzebujemy tego aż tak. No bo nie wiem, wydaje mi się, że pierwszego dnia w ogóle ta królicza łapka nie wypada. Nie wiem, czy to jest prawda. Ale mam coś takiego właśnie w głowie. Noc się zbliża, no dobra. W nocy by można było pójść po to, na to boisko koszykarskie. Bo nasz pan Jelonek nie jest za mądry w nocy. Okej, jeszcze to sobie rozwalę. Będziemy mieć dużo logów. Okej. Uda mi się po to jeszcze dobiec. Żeby to odebrać. Podnieść. O. Będzie tak. Nie wiem. Już tu idzie, kurde, skubany. Gdzie są te logi? Zniknęły? Nie, tu stoją, dobra. Raz, dwa. Pyk, pyk. <laughs> Ja już tu kampi, ale nie wiem, to trochę głupie stworzenie jest. Bez obrazy, stary. Mm. Weźmy to, weźmy sobie mapę. Projekt mapy, pyk. Okej. Tu gdzieś z lewej coś jest. Co to jest? Nie wiem. Nie wiem, tak szczerze. Ale chodźmy sobie tutaj. <laughs> Dobra, widzowie, tak szczerze nie wiem za bardzo, co tutaj mogę opowiadać. Po prostu mówię to, co robię. Bo za bardzo nie ma innych tematów. Wiem tyle, że po prostu, tak jak mówiłem, nagrywam to kolejny raz, zważywszy na to, że po prostu chyba były jeszcze trzy podejścia do tej gierki. I na każdym się wy-, wy-, wydupcałem po prostu, więc niemile za bardzo wspominam tą grę. Okej, weźmy sobie to. Okej, no troszkę nas uderzy, ale mamy z tego żarcie. Mam też węgiel. Więc spoko. Opcja, dobra. Może sakwa większa? Albo włócznia. Ej, włócznia też jest fajna. W tej szafie nic nie ma, jak, za, jak zawsze. No właśnie. <laughs> To w ogóle tworzy tę szafę, nie wiem. Skoro tu zawsze nic, kurde, nie ma. Okej, z tym węgiel będzie trzeba sobie przejść. Okej, będzie ziutek, więc fajnie teraz zabijać sobie... Mm, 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 zabijać sobie tych królików. Królików. No nie wiem, czy ja w ogóle po polsku mówię, ale dobra. W ogóle ataki kosmitów zniknęły chyba już na stałe, tak mi się bynajmniej wydaje. Już ich tak dawno nie widziałem. A czasem sobie pogrywam się w tą gierkę. Tak szczerze, przez przypadek ten log tam wleciał, ale płakać nie będę. Dobra, teraz trochę mięsa się ogarnia. Na króliczą łapę. Ideolo. Ideolo. I na sakwę. Dobra siekiera. Ciekawe, czy uda się ją kliknąć. Tak szczerze nie wiem, ale Ale, ale, ale trzeba tak, mięso sobie ogarnąć jakoś. Więc sobie trochę tych królików uderzmy. Żeby nie mówić, że zabijamy, ale w sumie to nie jest chyba złe słowo aż tak. Dobra, na starta by trzeba było pyk. Kurka, zjadłem za dużo jedno, no dobra, trudno. Chodźmy jeszcze tam raz, bo widziałem te namioty. Czy może wilki polujmy? Zawsze to będzie mięso i zawsze jakieś tam szanse na to, że skóra dropnie. No może nie ci, <laughs> ale wiecie, o co chodzi. Dobra, mam jeszcze z pół H P, więc mogę jednego uderzyć. I mamy właśnie skórę, więc idźmy to stradować oraz przypalmy to, żeby mięso było. No dobra, jak na razie zaczyna się dobrze. <clears throat> Czemu dobrze? No bo dalej żyjemy. <laughs> To po pierwsze, po drugie mamy już jakieś tam luty. Dobra, masz ziutek. Okej. Amunicja do rewolwera, rewolwera. Może być. Mogę niby ten Kevlar, wiadomo. Ale <clears throat> tak jak jest teraz, jest również dobrze. Jestem z tego zadowolony. <clears throat> Weźmy mięso i chodźmy jeszcze tutaj. Nie wiem, mogę wcześniej, ale bałem się, że zaraz noc będzie i chłopek zniknie i bez sensu wtedy biliśmy naszego szaraka. Ale dobra. Tu mam skrzyneczkę. Noc się zbliża. No spokojnie. Może tu będzie korpus. Albo będzie druga włócznia, której nie potrzebujemy totalnie. <clears throat> Hmm. Dobra, no. Nic tutaj ciekawego za bardzo chyba nie ma. Rewolwer, amunicja, no spoko, zawsze coś, ale to nie jest to, co chciałem. Dobra. Rozejrzmy się. Tu już są granice mapy. Tu jest wiatrak, daje on dwa. No to mogę wziąć. Myślałem, że mniej daje wiatrak. Okej, mamy chatkę. W takiej może być skrzynka. Albo jakaś pierdoła jak stary radio. Wezmę. Meta też się przyda do tworzenia jakichś tam tam rzeczy, nie? Kolejna amunicja. Okej, tu jest klepa, tak widzę. <clears throat> Czy mamy z nimi szansę? Nie wiem. Wiem, że taki ziutek mnie goni przez całą mapę pod, pod jednym ranem. Co jest dla mnie błędem gry po prostu. Nie powinno takie coś mieć miejsca w ogóle, ale takie coś się stało, naprawdę. No i kurde... Dupa tak szczerze, no. Co mogę więcej powiedzieć? Jestem troszkę wkurzony, zważywszy na to, że Yy, nie ma nic sensownego, w sensie... Okej, są jakieś blachy, ale nie ma w ogóle paliw żadnych. Karnistra ani jednego nie znaleźliśmy jeszcze. O wilku mowa. Dobra. <clears throat> Teraz ten wilk będzie miał granicą mapę, czy co? Tu coś nie gra, mi się wydaje, ale dobra, nie będę nic mówił złego. Okej, więc mamy ka- jeden karnister. Czyli w sumie fajnie, no. Okej, tu już mnie nie było w tym domku. No dobra. Otwieramy skrzynię. Co tu będzie teraz? Dziesiąta minuta materiału. Dobra torba, no fajnie, tylko że kurka, już tu mam te rzeczy, no. Może można jakoś dwie sobie ogarnąć. Ja wątpię, że tak działa. Dobra, mamy jeszcze jeden karnister, widzę go. Okay, mamy to, mamy to. Kurka, to jest to lodowy biom, którego kiedyś chyba nie było. Jakiś update tam wyszedł, z tego co pamiętam. Okej, mamy jeden węgiel. Nie opłaca się tu iść, ale dobra. W sensie pójść trzeba, no ale wiecie. Okej, no a lodowym biomie, tak jak mówiłem, jeszcze mnie nie było. Więc sobie zwiedzę go, tak to nazwę. Okej, co to jest? Nie da się tak stopić tego. Hmm, tylko jakby to trzeba było zrobić, kurka. Nie jestem do końca pewien. Chyba nie ma takiej rzeczy jak zapalniczka na przykład w tej grze. Okej. Można tutaj... Okej. Królicza stopa i Arctic Fox. Okej, no fajne rzeczy, ale... Hmm. Chyba jeszcze nie na ten moment, zważywszy na to, że... Mm, nie ma aż tak poszerzonej mapy, nie? Żeby tutaj cokolwiek robić na tej gierce. Nie sądziłem, że można tutaj zamarznąć. Na tym trybie, ale... Na tym trybie, na tej mapie, ale ogólnie fajny pomysł. Fajny koncept, mi się to podoba. Takie coś. Spoczko to jest, dobra. Tylko no, będzie trzeba w sumie sobie ogarnąć, kurde, zbrojki na ten tryb, żeby nie zamarzać. Też nie wiem, jak tą skrzynkę. Fajne rzeczy tam mogą być, tak mi się wydaje. Opona, wezmę. Dobra, powinienem wracać do bazy. Nie mogę tego zjeść, nie wiem dlaczego. Powinienem wracać do bazy i postarać się poszerzyć jakoś horyzonty, no bo Jest kiepsko, tak? Jest kiepsko, jak na razie. No właśnie, jestem jeszcze głodny. Zaraz będę umierał z głodu. Dobra, więc rozwalę to wszystko sobie tu na planszę. Dobra. Tak, pyk, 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 pyk i oponę. Niszczarę. Metalu mamy teraz dosyć sporo. Węgle użyję właśnie, żeby sobie tutaj ogarnąć poszerzenie mapy. Gdzie, gdzieś głęboko w lesie. Okej, jakiś dzieciok. Okej, dzieciaka to znamy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze jeden węgiel posta- postawmy. Okej, fajnie, mamy większy ten. Spoko. Stare łóżko dwadzieścia potrzeba. <laughs> Działka rolna. Zwykłe łóżko. Postawmy. Zwykłe. Dobra, jak już mamy to, no to ile daje to nam tego? Mało. Hmm. Dobra, będę musiał poszukać gdzieś. Amunicja to jest. Do rewolwera, no dobra. Pokaż nie będę, jak to widzę. Tylko tak, poszerzyła się mapa, dosyć sporo. Więc bym poszedł gdzieś. Tak, wiem, jest noc. Ale w nocy też można chodzić, tak? Tak. Dobra, fajnie by było jakieś karnister zrobić, no bo nie, nie ukrywam. Chciałbym gdzieś jeszcze bardziej poszerzyć horyzonty, zna znajdować coraz lepsze rzeczy. I tak dalej, nie? Okej. Będą nas gonić. Otwórzmy to sobie, skrzyneczkę, zobaczmy, co tu jest w środku. Dobra siekiera, no już mam dobrą siekierę. Więc takie wiecie, no, takie luty to tam mnie nie, totalnie nie interesują. Mamy skrzynkę, więc spoko. Otwórzmy sobie to. Szare wilki to są. Fajnie by było je na przykład zniszczyć. I by może to się dosyć... Może by się udało dostać tego, ale no nie dostaliśmy. Jak widzicie, informacja. Coś złego zbliża się w nocy do twojej bazy. No dobra, będę musiał tam chronić jej. Mm. O, bandaż jest. To fajnie. Dobra, eksplorujmy sobie teren. Może znajdziemy coś fajnego. Jeżeli nie, no to tak szczerze będę płakał. Okej, szara. Skórzana ta. Okej, no bitwa. Nie czeka. No kurka i nie ma tej szarej, tej jego korpusu, jak to... O kurka, mamy coś fajnego. Dobra, zajebiście. Korpusu, czy jak, jak to się mówi?
Czekajcie, włócznie sobie dam tu. No skóry, o, o to mi chodziło. Dużo wilków to jest, bardzo dużo. Węgiel, karnister, dobrze. To co chciałem, żeby poszerzać horyzont. Kolejny skórzany chestplate. Węgielek, fajnie. Co to za chatka? Medycyna, ale tutaj chyba nic ciekawego nie ma zawsze. Zestaw medyczny i bandaż. Dobra, no lipy nie ma, nie? Złamana to. W sumie w tych skrzyniach gówno, dobra. Będę mógł w sumie to wziąć, no bo da trzy śrubki. Jakiś wilk mnie chyba gonił, ale nie wiem. Wiem tyle, że już trochę sobie gramy w ten tryb. I tak szczerze, totalnie nic się nie dzieje. Okej, tu jest jakaś miejscówka, ale wiem, że tam umrę. Znowu skórzany. To jest jakaś miejscówka kolejna. Nie wiem, co to jest w sumie za domek. Okej. Domek z bronią. Fajny domek, już mi się podoba. Jakie dużo amunicji mamy. Pieniążki, ja nie wiem, do czego one służą. <laughs> Ale mam... Ej, no serio, sporo ammo się respi. Mi się podoba. Okej, głodny jestem. Będę środkowałem dziś wieczorem. Słyszałem już o tym. No chyba do wieczora się trochę. Bym powiedział. Kolejny bandaż. O kurka, dobra. To jest ekipa wilków. Ale nie wiem, czy zaraz nie jest noc. Fajnie by było to ogarnąć jeszcze sobie w porę, ale... Nie wiem, co się tutaj wyprawia, tak to powiem. Rewolwer dłoń. Marchewę zjem. Chyba nie ma jeszcze nocy. To czemu jest taka piosenka? Jakby zaraz ona miała być. Może zaraz jest w sumie, nie wiem. Nie wiem. Ta, już jest, dobra. Tajemnicza grupa, coś tam, coś tam, dobra. Idą. Yeah! Będzie bitka. Na klat. Zajebiście. Nie wiem, rewolwer w łapie, a... Okej, to jest ten debil. Wow, mój, nie no. Dobra, no sobie ich rozwalmy. Sobie ich rozwalmy. Opał. <laughs> Jak idą. No co tu się dzieje? Tylko dwóch ich jest? Może? Nie wiem. Chyba tak. <laughs> Dali kryształ. Ten węgiel mega malutko już daje. Mega malutko. A ile daje zwykły kanister?
Spoko. Spoko loko, tylko że <laughs> nie stać nas już. Dobra, musimy ściąć drzewa. I to szybko. W miarę możliwości. Dobra, widzowie, no odparliśmy atak. Fajnie, fajnie. Bym poszedł teraz tam w sumie na te wilki. Nie pamiętam, gdzie to do końca było, ale na te wilki bym sobie poszedł. Okej, no skóra, no fajnie też by było to mieć, ale no się chyba nie uda, nie wiem. Tej skóry zdobyć. Czekajcie, bo ja nie mam żarcia w stu procentach. Nawet nie mam w sumie w połowie. Okej, pada, no to nie jest fajnie. Idźmy tam, bo tam było to dziecko. Byśmy je mogli, nie wiem, karabinem przed y... <laughs> zastrzelić. Nie no, nie że go, tylko oponentów obok. I odblokować sobie jego. No bo się przyda zawsze. Dzień zawsze do przodu. Też szaraki to są, no to... Kurde. Okej, mamy tego. Dobra, bym poszedł tam. Dodałbym i ty. Wtedy jeszcze zaatakował na to. No dobra, plan jest prosty. Przeżyć jak najdłużej. <laughs> A czy się uda, nie wiem. Wiem tyle, że to jest najlepszy mój run, który gram samemu. No naprawdę się udaje. Okej. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Mocna latarka, karabin, gigantyczny worek. Dawaj, gigantyczny worek. Latarka mi niepotrzebna. A tam to też takie. No, karabin już mały, nie? O, na to mi chodziło. Tafla wody. Dobra. Odkryj. Tam coś jest. Okej, no dobra, no nic ważnego. Raczej, nie wiem. Nigdy w sumie tego nie robiłem jeszcze. No weźmy ten karabin. To nie jest, to jest hit, że mogę plecami strzelać, nie? Okej, no będziemy mieć mięso na pewno z tego. Płakać nie będę. No kurde. Tego gościa się nie spodziewałem. Dobra. Nie ma co. Już. <clears throat> O kurde. Prawie umarł. To by były jaja, co? Noc się zbliża. Nie, no przed chwilą była, no. Co gadacie? Nie ma tutaj naprawdę skrzynki?
Jak ja um... No kurwa mać, no mam nacelowane na dzieciaku, żeby go wziąć, a... A mi zjada mięso surowe i potem umieram, bo kurde to traci życie. A dobra, ostatni raz gram w tę grę, nie? Nie ma takiej opcji, nie gram już w to gówno. To był ostatni materiał z tej gry, naprawdę, no. Dobra, siema.